Witam Cię serdecznie, Marcin z tej strony. Kolejne zadania z cyklu darmowych korepetycji. Tym razem Daniel wysłał mi następujące zadanie. Wyznacz przedziały wypukłości i wklęsłości oraz punkty przegięcia takiej funkcji. Pierwsza podstawowa rzecz. Żeby zrobić to zadanie, trzeba umieć funkcję pochodną funkcji i to dość dobrze liczyć, bo ja tu nie będę się jakoś tam mega wgłębiał w to, bo to zadanie jest dość długie, to po pierwsze. Druga kwestia jest taka, że no jest to raczej zadanie ze studiów, tak? Pierwszy rok, niż ze szkoły średniej. Co prawda, jak ja się uczyłem, to takie zadania robiliśmy w szkole średniej, ale teraz już ich nie ma. Dobra, no to zaczynamy. W jaki sposób trzeba wyznaczyć przedziały wklęsłości i wypukłości? Będziemy musieli policzyć pierwszą pochodną z tej funkcji, drugą pochodną z tej funkcji, co nam wyjdzie. I dzięki temu będziemy mogli określić, czy funkcja jest wklęsła, czy wypukła. To zaraz będę tłumaczył. Ale oczywiście na samym początku to, co trzeba zrobić, to oczywiście wyznaczyć dziedzinę. My tu mamy pierwiastek piątego stopnia, tak? A skoro mamy pierwiastek piątego stopnia, to pod pierwiastkiem może być dowolna liczba. Tak, mogą to być liczby ujemne, dodatnie, ten. Gdyby pierwiastek był parzystego stopnia, no to by już tak nie mogło być, tak? Przykładowo, gdyby tu było do czwartej, to... Aha, ale tu jest do szóstej, to i tak by było rzeczywiste. Dobra, to pamiętamy sobie o tym, że dziedziną naszej funkcji są wszystkie liczby rzeczywiste. Dobra, no to liczymy pochodną naszej funkcji f' od x. I zanim ja zacznę liczyć pochodną z tego pierwiastka, to ja sobie go zapiszę tak. X minus 8 do potęgi 5 szóstych. Dlaczego? Nie 5 szóstych, tylko 6 piątych. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ tu jest piątka, więc ona ląduje do mianownika, a tu jest podniesione do potęgi szóstej, więc to ląduje do licznika. Ok? I ja z tego mam policzyć pochodną. No to korzystając ze standardowego wzoru coś do potęgi in n, to to będzie 6 piątych leci przed. Tu zostaje x minus 8. Potęgę zmniejszam o 1, czyli z 6 piątych zostanie mi 1 piąta. Tak? Po 6 piątych minus 1 to jest 1 piąta. No i oczywiście jeszcze ja tu dopiszę, chociaż nie jest to konieczne akurat w tym przypadku, pochodna funkcji wewnętrznej, czyli to jest funkcja wewnętrzna. Tak, bo to jest podniesione tej potęgi. Co prawda to jest 1. Dobra. Czyli ostatecznie nasza funkcja ma postać 6 piątych, czy też pochodna tej naszej funkcji 6 piątych, tak, do potęgi x minus 8, no i to wszystko do 1 piątej. Dobra? To jest nasza pochodna. Dziedzina tej pochodnej również będzie rzeczywista. Dobra. Tak, dobra. No i teraz liczymy jeszcze drugą pochodną.
Czyli liczymy pochodną z tego. Jak to się robi? 6 piątych razy 1 piąta to jest 6 25. X minus 8 przepisujemy. I tutaj potęga o 1 w dół, czyli minus 4 piąte. Ok? To ja to sobie jeszcze zapiszę tak, że tu jest szóstka, tu jest 25. Co to będzie? To będzie tak, ponieważ tu jest minus, to żeby się go pozbyć, no to będzie 1 przez do potęgi 4 piąte. Ale ponieważ tutaj, jak widać, to jest równe jeszcze, czyli co? W liczniku będzie szóstka, w mianowniku będzie 25, a to jest pierwiastek piątego stopnia z x minus 8 do potęgi czwartej. I ciach. Ok? Dobra. Czyli ja sobie to napiszę, to jest f bis od x. Może trochę ładniej. O. Ok? Dobra. Czyli w takich zadaniach, gdzie mamy wyliczyć wklęsłość i wypukłość, oczywiście liczymy sobie drugą pochodną. Dziedzina tej drugiej pochodnej też jest zresztą rzeczywista. Dobra. Czyli to sobie już skasujemy. No myślę, że to jest takie podstawowa rzecz jak na studia. Także spoko. Myślę, że tu nie ma co więcej analizować, a jeżeli nie umiesz, nie wiesz jak liczyć takie pochodne, no to na kanale moim jest tam chyba cała playlista z pochodnymi, więc myślę, że powinieneś sobie to spoko ogarnąć. Dobra. No i teraz tak. Co to są te przedziały wklęsłości i wypukłości, a co to są punkty przegięcia? Punkty przegięcia to są miejsca, w którym nasza druga pochodna się zeruje. Czyli kiedy 6 przez 25 pierwiastek piątego stopnia, bez nawiasu, a nie z nawiasem, x minus 8 do potęgi czwartej równa się 0. Tak? Wtedy mamy jakieś tam punkty przegięcia. Jakie tu mamy punkty przegięcia? No nie mamy punktów przegięcia. Dlaczego? Ponieważ to jest ułamek, a w liczniku jest szóstka, czyli licznik się nigdy nie wyzeruje. A skoro licznik się nigdy nie wyzeruje, no to ten ułamek nigdy nie będzie zerem. Czyli tu można od razu napisać, że to jest sprzeczność, tak? I jest brak punktów przegięcia. Ok? O ile się nie pomyliłem, ale myślę, że wszystko jest ok. No to będzie 5 razy 6 i później 5, no jest ok. Tak uważam. Jasne? Więc jest brak punktów przegięcia. A teraz co z tymi przedziałami wklęsłości czy wypukłości? Chodzi o to, że w takim razie ta nasza funkcja będzie albo cały czas wklęsła, albo ta nasza funkcja będzie cały czas Albo będzie cały czas wklęsła, albo cały czas wypukła, tak? No to sprawdźmy sobie, jakie to jest. Zauważmy sobie jedną rzecz, że tutaj to 6 przez... Albo o, stwierdźmy inną rzecz. Sprawdźmy sobie, czy 6 przez 25 pierwiastek piątego stopnia z x minus 8 i teraz zobaczcie, co zrobię. Tą czwórkę nie pisuję już tu, tylko mogę ją wyciągnąć tu. Ok? Że to cały pierwiastek podnoszę do czwartej. Wolno mi tak zrobić. Ok? I sprawdźmy, czy to jest większe od zera. Większe bądź większe od zera. No po pierwsze, mogę spokojnie pomnożyć przez 25, albo nawet inaczej. Mogę spokojnie pomnożyć przez ten pierwiastek piątego stopnia z x minus 8 do potęgi czwartej, z tej prostej przyczyny, że to jest liczba dodatnia, ponieważ wszystko jest do potęgi czwartej, tak? Czyli zostanie mi, że 26 20, aha. Zostanie mi 6 25 jest większe od zera. To jest jak najbardziej prawda, tak? To znaczy, że ta funkcja na całej swojej dziedzinie, czyli wszystkich liczbach rzeczywistych, ona przyjmuje wartości dodatnie, a skoro druga pochodna przyjmuje wartości dodatnie cały czas, bo dla ujemnych będzie oczywiście sprzeczność, no bo zobaczcie, to jest dodatnie, to jest dodatnie i to jest dodatnie, więc wszystko musi być dodatnie. To znaczy, że ta funkcja na całej swojej dziedzinie jest, jak druga pochodna jest dodatnia, to jest wypukła. Nie, wypukła, tak? To znaczy, że funkcja na całej swojej dziedzinie jest wypukła i to kończy nasze zadanie. Ok? Jeszcze może przygotuję i pokażę Wam wykres, jak to wygląda. Także sekunda. Ok, wykres sobie już przygotowałem, więc jak widzicie, ten wykres cały czas leci sobie w dół. Tutaj niby osiąga nasze minimum w zerze, bo to będzie się zgadzało, a później sobie leci w górę. Ale o co chodzi z tymi wklęsłościami i wypukłościami? Chodzi o to, czy funkcja, jeżeli jest wypukła, to ona przyjmuje albo sobie maleje w ten sposób, ewentualnie rośnie sobie w ten sposób, tak? Natomiast z wklęsłościami, tak, czyli to jest na wypukłość, a wklęsłość chodzi o to, że jakby była wklęsła, to leci sobie tak, a później tak. Ok? I teraz o co chodzi? Zauważmy właśnie, że ona leci sobie tak, a później leci tak. Czyli leci sobie tak i leci tak, dlatego w całej dziedzinie jest ona faktycznie wypukła. Ok? Kiedy byłby ewentualnie ten punkt przegięcia? No jakby znak się zmieniał, czyli na przykład w pewnym momencie, przykład takiej funkcji to jest na przykład wykres funkcji x do potęgi trzeciej. Tak? Bo x do potęgi trzeciej wygląda tak. O, może tak. Tu sobie leci tak.
A tu sobie leci tak. Nie? I tutaj była wklęsła, a później zmienia się na wypukłą. Jakby się odwraca, przechyla się w drugą stronę, tak? Się przegina, właśnie dlatego jest tak zwany punkt przegięcia, że ona się tutaj, tak, to byłby wykres funkcji x do trzeciej. Tutaj się po prostu przegina. No i tyle, tak? Więc trzeba zapamiętać, że jeżeli liczymy wklęsłość lub wypukłość, określamy sobie dziedzinę, sprawdzamy sobie pierwszą pochodną, drugą pochodną i sprawdzamy, kiedy ta druga pochodna jest większa od zera, mniejsza od zera i równa zera. Jeżeli jest równa 0, to są punkty podejrzane o punkty przegięcia, tak? Takie miejsca, gdzie mogą być punkty przegięcia. I teraz, jeżeli zmienia się z wklęsłej na wypukłą albo z wypukłej na wklęsłej, czyli zmienia znak w tym punktu przegięcia, tak? Ta druga pochodna, no to wtedy tam istnieje właśnie ten punkt przegięcia. Mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłem. Oczywiście, jeżeli czegoś nie wiesz, nie rozumiesz tego, co ja tu zrobiłem, śmiało napisz mi o tym w komentarzach, a póki co dzięki za uwagę, pamiętaj o łapkach w górę, a ja zmykam do kolejnych zadań. Cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematykazpasją.pl.